Czy jesteś pewien, co kładziesz na talerz, wybierając rybę? Może wydawać się nieszkodliwa, grillowana z cytryną, pachnąca zdrowiem. Ale co jeśli ta ryba, właśnie ta, która twoim zdaniem pomaga twojemu sercu, pamięci, długowieczności, robi dokładnie odwrotne? Istnieje rodzaj trucizny, która działa powoli, pod pozorem korzyści. Co gorsza, jest często podawana podczas rodzinnych obiadów, uroczystych kolacji, a nawet w posiłkach, które przygotowujesz z troską o zdrowie. I tu właśnie tkwi niebezpieczeństwo, ponieważ po przekroczeniu sześćdziesiątego roku życia organizm nie reaguje już tak jak wcześniej. To, co kiedyś było po prostu smacznym jedzeniem, może stać się ukrytym obciążeniem dla mózgu, nerek i serca. Ale spokojnie. Nie chodzi o strach, chodzi o jasność. Dzisiaj dowiesz się, jakie sześć ryb wydaje się nieszkodliwych, ale powoli wyczerpuje twoją witalność. Porozmawiamy o tym. Przez długi czas ryby były postrzegane jako bohaterowie stołu. Lekkie, pożywne, pełne kwasów omega trzy. Były niemal symbolem dobrego zdrowia, zwłaszcza dla osób po sześćdziesiątym roku życia, które chcą zachować zdrowe serce, bystry umysł i sprawne ciało. Wielu z nas dorastało, słysząc, że jedzenie ryb jest dobre dla mózgu. I uwierzyliśmy w to. W niedzielę na obiad pojawiała się złocista ryba w oliwie, pachnąca, podana z troską. Było to danie dla osób dbających o siebie, chcących dobrze żyć. Jednak nikt nie wspominał, że na przestrzeni dziesięcioleci wiele się zmieniło. Zmieniły się oceany, zmieniły się metody połowów, zmieniły się nawet ryby. To, co kiedyś było czystym źródłem zdrowia, dziś może być pełne niewidocznych toksyn. A co najsmutniejsze, nie ma tego na etykiecie. Nie ma smaku, nie ma zapachu, ale to tam jest. Czeka na odpowiedni moment, aby zacząć wyrządzać szkody, ciche, uporczywe i często nieodwracalne. Porozmawiaj z dowolną starszą osobą, która cierpi na ciągłe zmęczenie, zaniki pamięci, mrowienie w dłoniach, wysokie ciśnienie lub niewyjaśnione bóle stawów. Wielu powie, to wiek. Inni będą obwiniać stres lub genetykę, ale niewielu spojrzy na talerz. Niewielu podejrzewa ten soczysty filet, który wygląda tak zdrowo, tak przyjaźnie. Tak było w przypadku pani Selmy. Wdowa od siedmiu lat, siedemdziesięcioczteroletnia kobieta, zawsze dbała o swoje odżywianie. Zrezygnowała z czerwonego mięsa na rzecz ryb, ograniczyła sól, zaczęła jeść potrawy z grilla i warzywa gotowane na parze.
Myślała, że robi wszystko dobrze. Jednak pomimo tych wszystkich wysiłków zaczęła odczuwać dziwny ciężar w ciele. Jej umysł nie funkcjonował już tak jak wcześniej. Ręce drżały jej nieco rano. W trakcie rozmów zdarzały jej się niewielkie luki w pamięci. Badania nie wykazały niczego niepokojącego, ale dyskomfort był nadal obecny. Dyskretny, ale stały. Dopiero podczas wizyty u dietetyka pojawił się alarmujący sygnał. Pani Selma, spożywa pani zbyt dużo ryb. Ale czy wie pani, skąd one pochodzą? To pytanie wydaje się proste, ale kryje w sobie klucz do rozwiązania. Problemem nie jest bowiem sama ryba, ale jej rodzaj. Pochodzenie. To, co zjadł, zanim trafił do nas. I właśnie tego większość ludzi nie wie, ponieważ nikt nie uczy tego w supermarkecie. Nikt nie ostrzega w kolejce do rzeźnika ani w restauracji na rogu. I właśnie w tym tkwi ryzyko. Kiedy osiągamy wiek seniora, nasz organizm traci część zdolności do eliminowania toksyn. To, co w wieku trzydziestu lat było łatwo filtrowane, teraz może powoli się kumulować. A to nagromadzenie jest zdradliwe. Ukrywa się w najgłębszych warstwach. Nie ostrzega, kiedy się pojawia. Nie krzyczy, kiedy zaczyna działać. Po prostu pozostaje tam. Podkopując układ nerwowy, powodując stany zapalne narządów, upośledzając funkcje poznawcze. Oczywiście nie wszystkie ryby są szkodliwe. Istnieją niesamowite, bezpieczne gatunki, które wzmacniają i leczą. Ale są też inne. Sześć, żeby być dokładnym, które obecnie stanowią jedno z największych zagrożeń dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia. Co gorsza, niektóre z nich należą do najczęściej spożywanych przez osoby, które właśnie dążą do zdrowszego trybu życia. To okrutna ironia. Robisz wszystko dobrze. Czytasz etykiety, wybierasz potrawy z grilla, unikasz smażonych potraw, a mimo to chorujesz i pozostawia to gorzki smak w ustach. Poczucie, że się stara, ale nie widać rezultatów. Być może nawet doświadczyłeś tego, zacząłeś zmieniać nawyki żywieniowe. Zastąpiłeś ciężkie mięso rybą, ale objawy nie ustąpiły. Ból głowy po przebudzeniu, poczucie zamętu umysłowego, niewyjaśnione bóle stawów, wahania nastroju, drętwienie, wahania ciśnienia. Wszystko to może mieć związek z tymi rybami. Nie chodzi tu o wywoływanie paniki. Chodzi o otwarcie oczu, ponieważ kiedy rozumiemy, co znajduje się na talerzu, odzyskujemy kontrolę nad własnym ciałem. A kontrola jest tym, czego najbardziej potrzebujemy po sześćdziesiątym roku życia.
Kontrola, aby świadomie podejmować decyzje, aby chronić to, co nadal jest silne, aby dbać o pamięć, serce, witalność, a co więcej, aby uczyć innych, wnukom, dzieciom, przyjaciołom. Ponieważ jedzenie to uczucie, kultura, troska, ale może też być trucizną przebraną za miłość. Ten film nie proponuje modnej diety ani bezpodstawnej listy zakazów. Proponujemy jasność, prawdziwe informacje oparte na dowodach, relacjach i zmianach, które naprawdę zmieniły życie zwykłych ludzi. Ludzi takich jak ty, jak pani Selma, która po wyeliminowaniu dwóch rodzajów ryb z diety zaczęła odzyskiwać blask w oczach. Albo jak pan Fernando, który zamienił konkretny rodzaj ryb w puszkach na inną, czystszą opcję i w ciągu kilku tygodni odczuł poprawę pamięci i zmniejszenie bólu stawów. Proste historie, ale ujawniające pewien wzorzec. Jeśli czujesz, że coś jest nie tak, mimo że robisz wszystko, co w twojej mocy, aby o siebie zadbać, być może problem nie leży w tym, czego nie robisz, ale w tym, co nadal robisz, nie zdając sobie z tego sprawy. O tym właśnie porozmawiamy poniżej. A kiedy dowiesz się, jakie to sześć ryb i jaki dokładnie mają wpływ na twój organizm, zrozumiesz, że zmiana nie musi być radykalna, wystarczy, że będzie świadoma. Kiedy mówimy o rybach, pierwszą myślą, która przychodzi nam do głowy, jest zdrowie. Omega trzy, chude białko, dobra pamięć. I rzeczywiście ta reputacja nie wzięła się znikąd. Niektóre ryby są prawdziwymi sprzymierzeńcami zdrowego starzenia się. Ale kluczowa kwestia jest taka, nie wszystkie ryby są takie same. A kiedy często spożywasz ryby zanieczyszczone, czy to metalami, ciężkimi antybiotykami, barwnikami chemicznymi czy pasożytami, skutki nie są od razu widoczne. Nagromadzą się one dzień po dniu, posiłek po posiłku. A dla osób po sześćdziesiątego roku życia to nagromadzenie jest jak cicha bomba zegarowa, czekająca na odpowiedni moment, aby wybuchnąć. Zacznijmy od jednego z najbardziej dyskretnych złoczyńców rtęci. Jest ona obecna w dużych, drapieżnych rybach, które żyją wiele lat i gromadzą wszystko, co spożywają przez całe życie. Kiedy młoda osoba sporadycznie spożywa rybę zawierającą rtęć, organizm jest w stanie wyeliminować jej część. Ale kiedy osoba starsza często je tę samą rybę, sytuacja się zmienia. Rtęć dostaje się do krwiobiegu, dociera do mózgu, osadza się w nerkach, wpływa na wątrobę i zaczyna zakłócać pracę układu nerwowego. Osoba zaczyna odczuwać dziwne zmęczenie, trudną do wyjaśnienia mgłę umysłową, lekkie drżenie, zaniki pamięci, które wcześniej nie występowały.
A co najgorsze, badania często nie wykrywają niczego poważnego. Problem leży bowiem na bardziej subtelnym, ale głęboko destrukcyjnym poziomie. Właśnie dlatego makrela królewska i miecznik są tak niebezpieczne. Wydają się nieszkodliwe, a nawet wyrafinowane. Jednak należą do ryb o najwyższej zawartości rtęci. Kiedy zrozumiesz, jak ten metal oddziałuje na mózg, wszystko nabiera sensu. Rtęć wpływa na przekazywanie impulsów nerwowych, blokuje synapsy. Zakłóca produkcję neuroprzekaźników. Efekt pamięć, zawodzi sen, staje się płytki i przerywany nastrój się waha, znika koncentracja. A to wszystko jest interpretowane jako dolek wieku, podczas gdy w rzeczywistości może to być po prostu zła ryba. Ale rtęć nie jest jedyną substancją, która stanowi zagrożenie. Ryby takie jak tilefish i tuńczyk opastun niosą ze sobą jeszcze cichsze zagrożenie – infekcje. W tym przypadku problemem nie jest tylko metal ciężki, ale sposób przygotowywania i spożywania tych ryb. Tuńczyk bigeye na przykład jest bardzo popularny w potrawach surowych, takich jak sushi. Wydaje się lekki, zdrowy. Jednak w organizmie, którego układ odpornościowy jest już osłabiony, nawet niewielka bakteria może wyrządzić ogromne szkody. Nic dziwnego, że infekcje takie jak salmonella i listeria, które wcześniej pozostawały niezauważone, obecnie powodują, że osoby starsze pozostają w łóżku przez wiele dni. Bakterie i pasożyty obecne w tych rybach nie ostrzegają o swoim pojawieniu się, ale organizm to czuje. Zaczyna się od mdłości. Potem pojawia się biegunka, ból głowy, niewyjaśnione złe samopoczucie. Czasami taki epizod może wywołać poważniejsze problemy takie jak odwodnienie, utrata masy ciała, a nawet hospitalizacja. A jeśli uważasz, że problem ogranicza się do surowych ryb, pomyśl jeszcze raz. Słynny łosoś z supermarketu, ten o różowym mięsie i bardziej przystępnej cenie, może wprowadzać do twojego domu coś jeszcze bardziej niebezpiecznego: pozostałości antybiotyków, hormonów i pestycydów. Tak mówimy o łososiu hodowlanym. W wielu krajach, głównie poza Stanami Zjednoczonymi, ryby te są hodowane w przepełnionych zbiornikach, gdzie żyją w stresie, jedzą niskiej jakości pasze i są stale leczone lekami, aby zapobiec infekcjom. Co to oznacza dla ciebie? Że każda porcja tej ryby zawiera nie tylko tłuszcz i białko, ale także koktajl substancji, które mogą zaburzać gospodarkę hormonalną, powodować stany zapalne jelit, a nawet osłabiać odporność organizmu. To prowadzi nas do kwestii, o której prawie nikt nie mówi: cichej infekcji. Wiele osób starszych odczuwa bóle stawów, chroniczne zmęczenie, trudności z zasypianiem, wzdęcia. Nie mają pojęcia, że może to wynikać z ryb, które co tydzień trafiają na ich talerze.
Zapalenie spowodowane przez pozostałości chemiczne lub metale ciężkie nie jest widoczne, nie towarzyszy mu gorączka ani zaczerwienienie. Jest to zapalenie wewnętrzne, które utrudnia wchłanianie składników odżywczych, pogarsza przebieg chorób autoimmunologicznych, przyspiesza procesy starzenia się i zwiększa ryzyko chorób serca i neurodegeneracyjnych. A co najgorsze, ryby te są wybierane właśnie przez osoby, które chcą dbać o swoje zdrowie. Porozumiemy się teraz o gatunku ryby, która cieszy się niemal sympatią sumie. Jest bardzo popularna wśród rodzin, występuje w tradycyjnych przepisach i często jest smażona z chrupiącą skórką i wyrazistym smakiem. Problem nie leży w samej rybie, ale w jej pochodzeniu. Są importowany z krajów o niskich standardach sanitarnych, może zawierać pozostałości antybiotyków zabronionych w Brazylii i Stanach Zjednoczonych, a także odporne pasożyty. A kiedy organizm już osłabiony spożywa tego typu pokarm, skutki są podwójne, cierpi układ pokarmowy, a układ odpornościowy ulega załamaniu. Dlatego tak wiele osób po zjedzeniu pozornie nieszkodliwego dania odczuwa niewyjaśnione złe samopoczucie. Nieprzespana noc, obrzęk, który nie ustępuje, ból głowy, który nie mija. Dzieje się tak, ponieważ organizm próbuje poradzić sobie z czymś, czego nie rozpoznaje, czymś, czego nie powinno tam być. Powoduje to przeciążenie. Zamiast wykorzystywać energię do regeneracji, organizm zużywa wszystko, co ma, aby zwalczyć to, co zostało spożyte. Ta niewidzialna wojna stopniowo osłabia organizm. Mniej produktywne dni, krótsze spacery, bardziej chaotyczne rozmowy. Życie staje się coraz mniej intensywne, a my nawet tego nie zauważamy. Ale jest też dobra wiadomość. Dzięki informacji i świadomości można odwrócić tę sytuację. Małe zmiany mogą przynieść ogromne rezultaty. Na przykład zastąpienie tuńczyka Bigeye tuńczykiem skipjack tym jasnym tuńczykiem w puszce. Albo zamienić łososia hodowlanego na dzikiego łososia z Alaski. Albo jeśli jesz sum, wybierz sum hodowlany z brazylijskich farm z kontrolą jakości. To tylko szczegóły. Wiem, ale to właśnie te szczegóły razem mogą zmienić twoją rutynę, sen, energię. A kiedy zaczynasz dostrzegać, że twoje ciało znów reaguje, z większą energią, mniejszym bólem, większą jasnością, wszystko się zmienia. Więc teraz pytam Państwo, które z tych ryb spożywają Państwo najczęściej. Czy zauważyli Państwo jakieś dziwne objawy po spożyciu pozornie zdrowego posiłku? Podzielcie się tym z nami w komentarzach. Państwa historia może pomóc innym osobom również to dostrzec. A jeśli ten filmik rzucił Państwu nieco światła na tę kwestię, podzielcie się nim z kimś, kogo kochacie.
Bo czasami prosty filmik może być pierwszym krokiem do głębokiej przemiany. Teraz, gdy już wiesz, jakie rodzaje ryb mogą po cichu sabotować twoje zdrowie, być może zadajesz sobie pytanie, co mam z tym zrobić w praktyce? Jak wprowadzić tę ostrożność do swojego codziennego życia, nie stając się zakładnikiem strachu lub ograniczeń? Odpowiedź tkwi w intencji. Nie chodzi o wyeliminowanie wszystkiego, ale o bardziej świadomy wybór. O przekształcenie momentu zakupu, przygotowania i spożywania posiłku w gest troski o swoje ciało, a nie w kolejny automatyczny czyn. Pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić, jest uważne czytanie etykiet. Będąc w supermarkecie, sprawdź, czy ryba pochodzi z połowów dzikich czy hodowlanych. Jeśli to łosoś, zapytaj, czy pochodzi z Alaski. Jeśli to tuńczyk, szukaj wersji light lub skipjack, które zawierają mniej rtęci. Unikaj kawałków o ogólnych nazwach takich jak filet z białej ryby lub ryba dnia. Bez identyfikacji często kryją one gatunki takie jak tilefish lub importowany sum. A jeśli kupujesz świeżą rybę, zapytaj sprzedawcę o jej pochodzenie. Nie jest to wybredność, to akt troski. Kolejnym istotnym krokiem jest przemyślenie częstotliwości spożywania ryb. To, że ryba jest tańsza lub łatwiejsza w przygotowaniu, nie oznacza, że musi pojawiać się na talerzu trzy razy w tygodniu. Organizm potrzebuje różnorodności. Zastąp ją jajkami, zbożami, grzybami, ekologiczną kurczakiem lub nawet warzywami, bogatymi w białko roślinne. Jeśli chcesz utrzymać rybę w swojej diecie, ustal bezpieczny limit dwa razy w tygodniu, wybierając ją spokojnie i świadomie. I jeśli to możliwe, zmieniaj gatunki. Podczas przygotowywania wybieraj metody, które są przyjazne dla organizmu. Zapomnij o smażeniu na głębokim tłuszczu z użyciem ponownie wykorzystanego oleju. Zamiast tego piecz rybę z oliwą i ziołami. Gotuj na parze, grilluj z odrobiną oliwy lub przygotuj w papierze do pieczenia. Nie myśl, że tracisz smak. Odkrywasz nowe sposoby czerpania przyjemności z jedzenia. Dobrze przyprawiona ryba z sen, cytryną, rozmarynem i odrobiną kurkumy może być bardziej pożywna niż jakakolwiek smażona potrawa. Teraz czas na subtelną, ale niezbędną uwagę. Obserwuj reakcję swojego organizmu. Zwróć uwagę na to, jak czujesz się po każdym posiłku. Jak się czujesz w ciągu dwóch godzin po posiłku. Czy czujesz się lżejszy, czy masz uczucie ciężkości? Czy czujesz jasność umysłu, czy senność? Czy odczuwasz wzdęcia, ból głowy, zgagę? Twoje ciało mówi: Tylko że większość z nas przestała słuchać. Zacznij słuchać ponownie. Jeśli chcesz, stwórz dziennik obserwacji żywieniowych. Nie musi to być nic skomplikowanego. Po prostu zapisuj, co zjadłeś i jak się potem czułeś. Wkrótce zauważysz pewne wzorce. A jeśli mieszkasz z kimś, podziel się tą nową świadomością. Wyjaśnij spokojnie, bez narzucania, czego się nauczyłeś. Pokaż, jak wiele może zmienić prosta zmiana. Zaproś męża, żonę, dzieci lub opiekuna, aby wybierali razem z tobą. Zdrowie, gdy dba się o nie wspólnie, staje się pomostem, więzią, odnową. W końcu nie chodzi o wyeliminowanie ryb. Chodzi o powrót do siebie, o pogodzenie się z własnym ciałem i przejęcie kontroli nad wyborami. Z lekkością, z obecnością, z miłością. Ponieważ kiedy jedzenie przestaje być tylko pożywieniem, a staje się świadomym gestem zdrowie, przestaje być wysiłkiem, a staje się drogą. Drogą, która zaczyna się dokładnie tam na talerzu, który stoi przed tobą. A gdyby wystarczyło zamienić rybę na talerzu, aby zyskać więcej jasności, lekkości i zdrowia. Większość ludzi nawet nie wyobraża sobie mocy ukrytej w tych małych wyborach. Ale teraz już wiesz. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że nie musi to być trudne. Wystarczy chcieć dbać o siebie z większą uwagą, większą obecnością i mniejszą automatycznością. Powiedz mi więc, którą z tych zmian wypróbujesz? Jako pierwszą, czy wyeliminowałeś już któreś z tych ryb z swojej diety? Napisz w komentarzach. Przeczytam z przyjemnością. A jeśli ten film poruszył cię w jakiś sposób, podziel się nim z kimś, kto zasługuje na to, by żyć z większą energią. Wyślij go przyjacielowi lub krewnym, którzy zawsze mówią, ale ryby są zdrowe, prawda? Aha, i nie zapomnij polubić. Zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Dzięki temu będziesz nadal otrzymywać treści dostosowane do twojego wieku, historii i stanu zdrowia. Bo tak wciąż jest czas, aby lepiej o siebie zadbać. Zacznij już teraz.